I jak daleko dzięki temu mogą sięgnąć służby specjalne. Trzecia sprawa, która na marginesie tej sprawy jest, tak mi się wydaje, warta powiedzenia. Mój przyjaciel, nieprawnik, zawsze jak mu opowiadam o jakichś ciekawych sprawach, mówi, to jest ten precedens w Polsce, czy go nie ma? <laughs> No więc ja mu zawsze odpowiadam, że jednak idziemy w stronę jednak coraz bardziej amerykańską, jest ten precedens. Oczywiście pytanie, w jakim zakresie, jak kogo i w jakich sprawach będzie wiązał. Tutaj pamiętajmy, że sprawa nie dotyczy wszystkich służb specjalnych. Ona dotyczy jednak tylko i wyłącznie CBA. Tylko przepisy CBA, artykuł 18 i 17 ustawy o CBA były przez sąd analizowane. Tutaj następowała to tak zwana subsumpcja, czyli podciągnięcie stanu faktycznego do stanu prawnego. I tutaj sąd wskazywał i wskazał w moim przekonaniu świetną instrukcję obsługi dla członków służb specjalnych. To z niego wynika punkt po punkcie, co należy robić i kiedy można sięgać po kolejne elementy. Przypomnijmy, że ten artykuł 17 i 18, o którym mówiła pani mecenas Bogdanowicz, to są te właśnie elementy, które pozwalają na zastosowanie kontroli operacyjnej. Tutaj bardzo ciekawa kwestia, o ile nagrywanie rozmów, o ile różnego rodzaju sposoby podsłuchiwania, czyli ta jakby bardziej głęboka ingerencja, one korzystają z pewnej ochrony sądowej, bo musi być kontrola sądu. O tyle przypominam, że artykuł 18 wyłącza konieczność uzyskiwania zgody sądu, co znaczy, że jest bardzo duża decyzyjność po stronie służb, czy korzystać, czy nie, i nikt ich nie kontroluje. To było szalenie istotne i to, co mówiła pani mecenas, że sąd doszedł do wniosku, że ten przepis, na który pełnomocnik CBA powoływał się cały czas, że po prostu podstawą, czy jakby próbując udowadniać, że nie było bezprawności, stwierdzał, że korzystanie z tych billingów następowało na podstawie artykułu 18. No, to nie wystarczy. Trzeba wskazać, czy miało to związek choćby z artykułem 2, to znaczy z jakimś przestępstwem tam wymienionym, do którego, czy w sprawie którego zostało w ogóle powołane CBA. To są te elementy istotne i ważne w tym postępowaniu. Rzeczywiście nie mamy tego orzeczenia sądu apelacyjnego. Mogę powiedzieć, że to orzeczenie sądu okręgowego, które zostało utrzymane przez sąd apelacyjny, jest naprawdę świetnym i ciekawym orzeczeniem, fantastycznie napisanym, a orzeczenie czy uzasadnienie orzeczenia sądu apelacyjnego, no same ustne motywy, wygłaszanie trwało chyba około godziny, nie pamiętam tego, ale 40 minut, godzinę, co dla tych z Państwa, którzy bywają w sądach, no wiedzą, że to jest dużo, bo zwykle uzasadnienie ustne trwa 5 minut, sąd tak pokrótce, pach, pach, pach i mówi, a reszta to będzie w uzasadnieniu pisemnym. Otóż tutaj sąd praktycznie przez godzinę zrobił świetny, genialny wywiad na temat, wykład na temat Na temat właśnie billingów, możliwości korzystania z tych billingów na podstawie przepisów prawa polskiego, szczegółowo analizując ustawę o CBA, więc sądzę, że będzie tam naprawdę, no to powinna być taka książeczka, to oczywiście tylko z uśmiechem i broń Boże nie sugeruję, co powinni robić członkowie służb specjalnych, ale skoro mamy na sali szefa, to powiem tylko, że chyba to jest taki dokument, który naprawdę każdy na wstępie, czy przystępując do służb, powinien to przeczytać, bo to jest dobry wykład, czemu te przepisy służą, kiedy i jak można z nich korzystać. Rzeczywiście świetne odniesienie do przepisów i orzecznictwa zagranicznego, europejskiego. Naprawdę ja muszę powiedzieć, chylę czoła przed świetnymi orzeczeniami sądu w tej sprawie. Dużo mieliśmy szczęścia co do obsady sędziowskiej. Ja mogę powiedzieć tak, jakby w tej sprawie został wywołany taki temat, który pojawił się kilka dni temu, czyli scena amerykańska. I najpierw Associated Press, a potem dwóch dziennikarzy z Fox News. Tam zabawniejsza sprawa jest jeszcze taka, że tam nie tylko pozyskiwano billingi, ale jeszcze porozumiano się z Googlem, który, jak się okazuje, w 95% odpowiada twierdząco i pozytywnie na wszystkie wnioski dotyczące pozyskiwania tych danych, co jest, muszę powiedzieć, przerażające. Co ciekawe, to w przepisach naszych w ogóle nie jest uregulowane i no pewnie można by znowu dzięki temu orzeczeniu, które wywołał pan redaktor, ono prawdopodobnie byłoby wystarczające do tego, że gdyby w Polsce odbywała się sprawa przeciwko Google'owi albo przeciwko służbom, które korzystały z informacji w Google'u, ono prawdopodobnie, nawet wyjąwszy ten element dotyczący ustawy o CBA i podstawy prawnej, ono byłoby wystarczające do tego, żeby stwierdzić, że to jest naruszenie prywatności, a w przypadku osób wykonujących zawód, który wykonuje pan redaktor, jest to również naruszenie wolności prasy, ponieważ uderza w tą tajemnicę pozyskiwania danych. No ja tak cały czas chodzę i myślę, co tutaj zrobić z tą Ameryką. Już myślałem o tym, żeby może tam zaproponować prowadzenie sprawy, ale to może nie przejść. No myślę, że trzeba by przetłumaczyć ten wyrok, jak tylko go dostaniemy, i jednak wysłać do braci amerykańskich i powiedzieć, że u nas tę sprawę już osądzono i że tym razem możemy my nieść taki kaganek, tak jest, kaganek oświaty, bo zwykle jednak czerpaliśmy, zwłaszcza w sprawach tych wolnościowych, od Amerykanów, tak tutaj rzeczywiście jesteśmy pierwsi, no co tutaj dużo mówić, i jestem dumny z polskiego wymiaru sprawiedliwości, o tak powiem na koniec. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję też za odniesienie i komentarz. Ambasada Stanów Zjednoczonych była poinformowana o dzisiejszym spotkaniu. Bardzo ich zachęcaliśmy, żeby przyszli i posłuchali. <laughs> Niestety mają barbecue w międzyczasie u pana ambasadora i nikt nie mógł się zjawić. No, postaramy się.
Postaramy się wysłać wyrok. Z kolei przygotowaliśmy dla Państwa krótkie zestawienie, ono niestety jest po angielsku, sytuacji, która zadziała się i afery, która zadziała się w Stanach Zjednoczonych, więc tam są szczegóły, jeśli ktoś z Państwa byłby zainteresowany. Ja teraz może otworzę...
A ja jeszcze jedno, przepraszam, bo to jest oczywiście skandal, którego się dopuściliśmy, ale no, trzeba powiedzieć, że bardzo pomocną sprawą było przystąpienie do sprawy przez Fundację Helsińską. Co ciekawe, były nawet pewne wątpliwości, czy sąd dopuści. Sądzę, że ta sprawa nawet pod kątem przystępowania organizacji społecznych do prowadzenia sporu jest taka, ja bym powiedział, instruktażowa, bo często sędziowie jakoś tak dopuszczają, a tak w zasadzie nie wiedzą, na jakiej podstawie, znaczy tak po prostu pozwalają siedzieć i czasem tam może wysłuchają, a tutaj wręcz jednak organizacja społeczna była dopuszczona, była uczestnikiem, otrzymywała wszelkie pisma procesowe i miała prawo zajmować swoje stanowisko i w tym kontekście po pierwsze chylę czoła przed Fundacją Helsińską, że przystąpiła i zrobiła to naprawdę wspaniale. Na pewno to miało również znaczenie, a po drugie odsyłam tych Państwa, którzy chcieliby, którzy mieliby czasami problemy, bo wiem, że i takie sprawy są, gdzie jednak organizacje społeczne mają problemy z przystępowaniem do procesów, to jednak odsyłam do dokumentów tej sprawy, bo one są wzorcowe co do tego, jak sędzia prowadzący sprawę powinien postępować z tego typu wnioskiem i później w trakcie całego postępowania.
Dziękuję, panie mecenasie. Mea culpa, bo dla mnie była to sprawa oczywista, że przystąpiliśmy i byliśmy w postępowaniu nie tylko ze względu na kwestię ochrony prywatności, ale też ze względu na tajemnicę dziennikarską i gwarancję ochrony dziennikarzy. Teraz myślę, że otworzę dyskusję naszą. Zachęcam Państwa do czy komentarza ze strony pana Wojtyniuka, czy też ze strony Państwa.
A potem barbecue w ambasadzie.
Jeżeli mogę, ja zrezygnowałem z barbecue ambasadora w przyczynieniu się państwa. Zaniepokojony jestem tylko jedną rzeczą w kontekście, jako szef służby specjalnej, w kontekście tego, co powiedział pan mecenas, że mieli państwo szczęście co do obsady sędziowskiej. Otóż po incydencie lubelskim, jak zamachnąłem się na niezależność sędziowską, mając przed sobą jeszcze dwie rozprawy, gdzie jestem podsądnym w procesach związanych z komisją majątkową, bo uchybiłem ponoć czci i godności jednego z uczestników tego procesu, obawiam się o swój los, jeżeli pan mecenas mówi, że szczęście co do obsady sędziowskiej też ma znaczenie w kształcie wyroku. Ale mówiąc całkowicie poważnie, chciałbym zaznaczyć, chciałbym odnieść się w kilku słowach do wystąpień moich szanownych przedmówców, dziękując jednocześnie za zaproszenie tak kontrowersyjnej postaci jak szef CBA Na takie spotkanie. Przede wszystkim chciałbym potwierdzić, że ewidentnie mam rozdwojenie jaźni, bo w tej sprawie i w innych sprawach z jednej strony wystąpię jako szef CBA, a z drugiej strony, czyli szef instytucji, która niestety dla państwa, niestety dla praw i wolności obywatelskich w sytuacjach określonych prawem musi w te prawa i wolności ingerować. A z drugiej strony jako osoba, która nie godzi się na łamanie prawa w tym zakresie. I chciałbym sprostować tutaj wypowiedź pana redaktora Wróblewskiego, bo może nie wszyscy wiedzą, skąd się wzięła ta historia. Ta historia nie wzięła się z przesłuchania pana Kaczmarka. Ta historia bierze się ze sprawy śledztwa tak zwanego zielonogórskiego, które jest takim konglomeratem kilku wątków, ale zostało zainicjowane ani nie przez dziennikarzy, ani nie przez polityków, a przez funkcjonariuszy mi podległych. Kiedy byłem dyrektorem Centralnego Biura Śledczego, po tym jak byłem świadkiem pewnych działań operacyjnych, zleciłem osobiście analizę, kwerendę materiałów, o których nie mogę za bardzo mówić, ale w wyniku tych materiałów ujawniliśmy ponad wszelką wątpliwość fakt podsłuchiwania bez uzasadnionej przyczyny redaktora Czuchnowskiego. Na podstawie później wszystkie inne wątki z komisji naciskowych były dołączane do tego śledztwa. Śledztwo zostało w prokuraturze zielonogórskiej w tym wątku w ogóle umorzone w całości. Ja jako dyrektor CBŚ-u wówczas próbowałem inicjować podjęcie tego śledztwa na nowo, nie zostało podjęte. Nie mnie dyskutować z oceną prokuratury. Widocznie moje wątpliwości, czy nasze wątpliwości wówczas, ja byłem podwładnym komendanta głównego, były niewystarczające do przeprowadzenia tych działań. Także chciałbym, celowo o tym mówię, bo ta sytuacja nie jest taka czarno-biała, że jesteście państwo wygrani i my przegrani, bo ja się czuję z jednej strony, jestem przegranym, jestem w roli przegranej, ale jako szef instytucji, ale z drugiej strony czuję się z tą przegraną bardzo dobrze.
Pan dał im wygrać.
I nie stanowi ona dla mnie dyskomfortu, bo no, nie wypada mi tutaj akcentować, będę niewiarygodny, jak będę to akcentował. Panu redaktorowi Wróblewskiemu też będzie niezręcznie o tym powiedzieć, ale my nie działaliśmy ani w sprawie podsłuchu Czuchnowskiego, ani w sprawie bilingowania, będę mówił skracając motywy, tytuły spraw Wróblewskiego, pod przymusem. To znaczy chciałbym podkreślić, że i policja, i CBA w tej sprawie, nie służąc własnemu interesowi, wykonało uczciwą pracę. Chciałbym to podkreślić, nie mówię tu o swojej roli, a o roli swoich podwładnych, bo zreflektować się, kiedy się popełnia błędy i naprawiać krzywdy też jest rzeczą ważną. Administracja nie lubi, Czyli administracja ciężko znosi takie zachowania i to chciałbym podkreślić. Po pierwsze, po drugie, chciałbym zaznaczyć, że od początku myśmy również współpracowali z Komisją Sejmową i z prokuraturą, bo ponad wszelką wątpliwość te działania były bezprawne, podejmowane w związku z pozyskaniem billingu. Z dwóch powodów, o których tutaj wspomnieli prawnicy pana Wróblewskiego. Po pierwsze, i odkryliśmy to również my, nie musiał tego, oczywiście w sentencji to potwierdził na podstawie pisma przeze mnie przygotowanego sąd. Po pierwsze, CBA nie posiada, przepraszam, CBA nie posiada kompetencji do ścigania przestępstw związanych z ujawnieniem informacji niejawnych. To jest pierwsza podstawowa sprawa. To jest kompetencja ABW i policji. W związku z tym my wszystkie postępowania tego typu powinniśmy kierować do innych instytucji. Po drugie, wreszcie, CBA może realizować swoje czynności, stosować artykuł 18. Jedynie ta niezbędność, o której mówił pan mecenas, wynika z tego, że działania mogą być prowadzone jedynie w ramach form i metod pracy operacyjnej lub śledczej lub kontrolnej. A formy wdraża się wtedy, kiedy ich wdrożenie jest niezbędne. W związku z tym zadziwiające było to, że nie mogliśmy ustalić, w ramach jakiej sprawy w ogóle o co chodziło z pobraniem billingu. Znaczy, gdyby była sprawa dotycząca korupcji, nie, kradzieży węgla na kolei, to teoretycznie samo prowadzenie takiej sprawy stanowi kryterium niezbędne, które pozwala na analizę połączeń telekomunikacyjnych. Podkreślam połączeń, bo w tych działaniach nie można sięgać do treści korespondencji, czyli zapisów SMS-ów i innych rzeczy. W związku z tym w pełni zgadzam się z tym i wiedzieliśmy również o tym wcześniej, że te działania były nielegalne, stąd też nasza determinacja o wyjaśnieniu tej kwestii. Chciałbym powiedzieć o jeszcze jednym aspekcie, o śledztwie zainicjowanym przez pana redaktora Wróblewskiego, do którego również przesłaliśmy materiały, które również zostało umorzone, a śledztwo dotyczyło przekroczenia uprawnień, moim zdaniem zasadnego zarzutu przekroczenia uprawnień przez wiceszefa CBA, który zlecił pozyskanie billingu bez podania żadnej podstawy prawnej, bez podania żadnej formy, żadnej sprawy, która by takie działania uzasadniła. Tu mamy pewien problem, ponieważ nie mogliśmy się żalić na to postanowienie, gdyż nie jesteśmy stroną jako instytucja. Natomiast mamy pewien problem z wykonaniem części wyroku. Wykonaliśmy jedynie część, jak Państwo widzieli w mediach.
Ubolewam, że te pieniądze nie zostały przeznaczone na dom dziecka, a na działalność wydawniczą. To na marginesie, bo to dosyć duża kwota, około 100 tysięcy została przeznaczona z budżetu państwa na słuszne przeprosiny, ale nie możemy wykonać dyspozycji wyroku mówiącej o zniszczeniu materiałów, ponieważ tych materiałów CBA nie ma. I tu chciałbym wskazać na drugi aspekt ewentualnej bezprawności tego działania. Przedstawię w tym gronie pogląd niepopularny. Uważam możliwość korzystania z danych telekomunikacyjnych za jedną z podstawowych, najmniej dolegliwych, jeżeli chodzi o prawa i wolności obywatelskie, form weryfikacji przez instytucje, organy ścigania do tego uprawnione, informacji w prowadzonych postępowaniach. Nie znam, jest to jedna z najprostszych, najbardziej efektownych, kiedy o nich piszemy, niestety zbyt efektownych medialnie metod, a jedna z najbardziej efektywnych, prostych, tanich i najmniej dolegliwych form działania służb. I ze swojego doświadczenia, nie chcę mówić o wieloletnim, ale długiego, intensywnego doświadczenia policyjnego mogę powiedzieć, że znam więcej przypadków, kiedy wstępna ocena, analiza billingów była korzystna dla obywatela niż niekorzystna. Proszę sobie wyobrazić, że sam fakt możliwości użytkowania telefonów prepaidowych w Polsce powoduje to, że w przypadku napadu tutaj pod tym budynkiem ja chciałbym, znaczy będziemy zbillingowani i poddani analizie wszyscy tutaj, którzy tutaj jesteśmy, z uwagi na to zdarzenie. I trzeba się z tym godzić, natomiast nie zgadzam się z tym, aby tego typu działania były wykorzystywane do doraźnej działalności politycznej, do działalności prywatnej i obywatel musi mieć gwarancję, że jeżeli służba, nawet przypadkowo, pobiera dane jego telefonu, dokonuje ich analizy, połączeń i je wyklucza czy łączy z daną sprawą, to informacje na ten temat znajdują się jedynie w aktach postępowania przygotowawczego i podlegają szczególnym rygorom niszczenia, bo niestety, Szanowni Państwo, czy nam się to podoba, czy nie, musimy zachować pewien balans pomiędzy tym, co konieczne w ściganiu, zwalczaniu przestępczości, a tym, co chronione prawami i wolnościami obywatelskimi. Podkreślam jeszcze jedną rzecz. Praca operacyjna nie rozróżnia immunitetów i w pracy operacyjnej nie stosuje się zasad, jakie stosuje się w postępowaniu przygotowawczym. W pracy operacyjnej stosuje się kryteria ekonomiki, celowości, masy innych, o których osoby, które legalności i mógłbym tu wymieniać wiele innych, o których obawiam się, że osoby, które zarządziły pobranie billingów wobec szanownego pana redaktora, po prostu albo nie wiedziały, albo zapomniały, albo wydawało im się, że tak można. Co nie oznacza, że tego typu działania są działaniami nagminnymi w służbach specjalnych. Mam nadzieję, że nigdy takie nie będą. Dziękuję bardzo.
Pani profesor, proszę bardzo.
Ja, proszę Państwa, bym chciała, Łętowska, ja chciałabym kilka uwag na marginesie tego, co tutaj tak usłyszałam na tej sali. Ja myślę, że to się bardzo dobrze stało, że akurat przy okazji tej sprawy, jakby to powiedzieć, wystąpiła pewien sojusz interesów różnych zainteresowanych, łącznie z tymi, przeciwko którym się toczyły te sprawy. I ten sojusz zaowocował bardzo cennymi wydarzeniami. Mam nadzieję, że to znajdzie odbicie w tym uzasadnieniu sądowym, ponieważ ja na przykład uważam, że odrobina eleganckiego dekoru, nawet przy pielęgnowaniu złudzeń, jakie niektórzy mamy wszyscy wobec rzeczywistości, w której tkwimy i w których każdy realizuje jakiś kawałek kompetencji, jest rzeczą bardzo cenną. I ja muszę powiedzieć, że akurat ten pewien sojusz, który tutaj się zaznaczył wyraźnie, jest bardzo rzeczą wartościową i dlatego będzie można się pochwalić przed Amerykanami, mam nadzieję. I to jest taka moja uwaga ogólna. Natomiast bardzo jestem sama ciekawa tego orzeczenia. Rzeczywiście cześć i chwała sądowi, że to zrobił, że mu się chciało, ponieważ oczywiście problemem w Polsce największym jest to, że sądom się nie chce i nie chce się sądzić przede wszystkim sądom i z tym jest kłopot. Dobrze, że tutaj się chciało. Natomiast ja mam takie dwie uwagi innej natury. Mianowicie Państwo odnoszą się do, znaczy gdzie tkwi w ogóle problem i gdzie Państwo mieli kłopot z tym zaskarżeniem się artykułu 17. Ja mam niejakie doświadczenia w kontrolowaniu podobnych przepisów i ja byłam zawsze zdania, jakkolwiek te zdanie nie było podzielane przez moich kolegów, że na tle sformułowań, zresztą bardzo nieudolnych, gdy idzie o legislacyjne wysłowienie poszczególnych problemów w kwestiach, które dotyczą działalności operacyjnej, bo to jest bardzo nieudolnie po prostu zrobione od strony legislacyjnej, to można zrobić lepiej, no ale widocznie inaczej nie potrafią. Otóż dochodzi niestety, ja to określiłam swoim votum separatum, tym dotyczącym poprzedniej chwili, do autonomii operacyjnej szanownych panów. Dlatego, że problem polega na tym, robię to, co robię i to, co wymyślę, to to będzie legalne. To jest konsekwencja tego stanu rzeczy, że tam jest definiowanie zakresu wkroczenia, ingerencji w prywatność poprzez zadania.
No bo przecież jeżeli się to definiuje poprzez zadania, no to proszę Państwa, to znaczy tak jak się te zadania zakreśli, to to, co w ramach zadań robią, to wszystko jest legalne. I tutaj w tym zakresie podstawowy problem konstytucyjny, który występuje, to jest zderzenie faktycznej i wynikającej z takiej legislacji autonomii operacyjnej służb z autonomią informacyjną człowieka. I w gruncie rzeczy ja też jestem ciekawa tego, co by Trybunał tutaj może jeszcze wymodzić. Mam nadzieję, że koledzy będą bardziej inwencyjni niż to było za moich czasów. Dlatego, że w gruncie rzeczy akurat w tej kwestii to się niedaleko posunęło akurat. I jeżeli to tak zostanie, no to tak chyba będzie działalność sobie amuzą. No tu będzie zaskarżane, a tutaj będzie i to taka zabawa będzie w policjantów i złodziei, a szkoda. Dlatego, że akurat ten przykład bardzo dobrze pokazuje, no przypadkowy ten sojusz akurat wyszedł, ale że właśnie ta odrobina zdrowego dekorum to się bardzo przydaje po obu stronach. I jeszcze jedna uwaga zupełnie taka na marginesie, ale to jest w związku z wypowiedzią pana Wojtunika, czyniącą aluzję do sprawy lubelskiej. Otóż ja muszę powiedzieć, ja tylko jako widz i słuchacz i obserwator, no, prawda, do tego, co się dzieje w telewizorni, a dzieją się rzeczy zupełnie koszmarne, mogę powiedzieć w ten sposób. To było źle sprzedane, proszę Państwa. Bo faktem jest, ja trochę wiem, jak sędziowie reagują, sądziłam sama w NSA, co prawda, więc to taki przyzwoity sąd, więc to on taki mniej ma akurat pewnych tendencji. Ale otóż dowcipkowanie pomiędzy sędzią i stroną jest rzeczą naganną zawsze. Tego nie należy robić, bo to sugeruje jakieś poczucie bliskości. I być może w tej całej sprawie niczego nie było, tylko była pewna rubaszność i złe obyczaje ze strony sądu, który po prostu dał do zrozumienia, co, znaczy państwo to odebrali jako rodzaj nadmiernej konfidencji albo jakby tu powiedzieć, no sympatii do postawy, no, jak on to nie pamiętam, ten marszałek, ten dziwny człowiek, no, jakiś taki. No a natomiast prawdopodobnie było to, ja zawsze, proszę Państwa, przypominam sytuację, w której ja pamiętam, że wielokrotnie były zarzuty dotyczące zachowania sądowego w sytuacji, kiedy przychodzi adwokat jednej strony, naszeptuje do sędziego, no oczywiście coś tam powiedział i zrobił, a on powiada, że ma inny termin, więc najuprzejmiej sąd prosi, żeby poprzekładać sprawy. Otóż to jest znów brak transparencji i pewna taka, no ja bym powiedziała, niezręczność, niedbałość właśnie o dekorum ze strony sądu. Tutaj doprowadziła do tej sytuacji, natomiast to przez państwa było źle sprzedane. Bo przez państwa to było sprzedane tak, ja przynajmniej w pierwszej chwili to odebrałam w taki sposób. Mają sprawę do działania procesowego, działają, wobec tego spotykają się z decyzją procesową, nie podoba im się decyzja procesowa, no to teraz zaczynają latać i donosić na sędziego. To było źle sprzedane po prostu, medialnie.
Nie Wejść słowo, pani profesor?
Ale nie, ja mówię, to jest absolutnie prywatna uwaga widza i słuchacza, więc być może ja jestem źle poinformowana, ale ja to odebrałam z mediów w ten sposób.
Mieliśmy na konferencji.
I to już więcej nie gadam, bo...
Ale to ja, jeżeli mogę ad vocem, nie wiem, czy pani profesor zauważyła, ale my nie sprzedajemy spraw medialnie teraz. To znaczy nie robimy konferencji, nie podajemy.
Nie, to moja racja. Nie, ja wiem, że nie.
Natomiast ja mogę powiedzieć tyle, nie chcąc wchodzić, nie chcąc zmieniać tematu tej konferencji i znowu w drugiej sprawie być znowu tym złym, ale no, to było, moje działanie było świadome, natomiast nie było obliczone na efekt medialny, a jedynie na efekt.
Ależ ja to sobie zdaję sprawę, tylko ja powiadam, jak to wyszło.
Ale to już, proszę mi uwierzyć, już łamiemy nieraz prawa wolności obywatelskie, stosując pracę operacyjną. Nie, na pewno nie wpływamy na dziennikarzy co do sposobu oprawy, sprzedaży, tego typu rzeczy. Jestem przeciwny.
Ale trzeba przewidzieć, co oni z tego zrobią.
A gdybym ja to przewidział, to bym zrobił to całkiem inaczej. Oczywiście jestem już mądrzejszy, bo
No i ja dlatego też o tym mówię.
co nie znaczy słabiej.
No.
Jestem mądrzejszy po fakcie, natomiast ja może powiem jeszcze słowo, jeżeli mogę, była dyskusja na temat tej sytuacji też, bo diagnozujemy problem, rozmawiamy o problemie, jaki mieli państwo prawnicy z nami
Operacjoniści.
jako instytucją, która zawsze musi stać po stronie, zawsze musi bronić się przed poniesieniem dodatkowych wydatków z budżetu, bo musimy dbać o interes również Skarbu Państwa. Tutaj w części była mowa o CBA, natomiast też jest prokuratora generalna, która reprezentowała z uwagi na wysokość roszczenia Skarb Państwa. Ale ja odnoszę wrażenie, a biorę udział w dyskusji i o billingach, i o podsłuchach już od kilku lat, jako ten zły. Odnoszę wrażenie, że przez cały czas mówimy nie o właściwym problemie. Bo problemem w tej sytuacji nie jest prawo, które moim zdaniem jest jednym z lepszych w Europie. Znam też inne rozwiązania. Nie są problemem luki. Problemem jest bezkarność osób, które przekraczają uprawnienia i albo nie dopełniają obowiązków tam, gdzie jest mowa o uprawnieniach policji, służb specjalnych, a niestety nie wszystko, nie można wychodzić z założenia, że poruszamy się tylko w kategoriach legalnych.